Cześć, nazywam się Bogusia Wolska, jestem z Polskiej Akademii Nauk ze Szkoły Doktorskiej Antropos. Z wykształcenia jestem archeologiem i badam społeczności z wczesnej epoki żelaza. W Centrum SOLARIS wykonuję spektroskopię w podczerwieni przepalonych szczątków ludzkich tych społeczności pochodzących z różnych typów grobów. W tym miejscu mamy przygotowane właśnie próby do spektroskopii, które będą właśnie mierzone pod mikroskopem i które dadzą nam informacje o składzie chemicznym tych szczątków. I mam nadzieję, że interpretacja tych wyników pozwoli nam odpowiedzieć na temat obrządku pogrzebowego tych społeczności.
I właśnie tego typu badania pozwalają na badanie składu chemicznego próbki w skali na przykład makro, ale również w skali mikro i w skali nano, co wszystko będziemy oferować na nowo powstającej linii SOLAIR w Centrum Naukowym SOLARIS. Serdecznie zapraszam do zapoznania się z naszą ofertą naukową.
Zapraszamy.